Dzień dobry, Jacek Zdybski, dermatolog, Ostrowiec Świętokrzyski, Lublin. Łysienie plackowate u dzieci i młodzieży. Łysienie plackowate jest taką chorobą, która występuje u dwóch procent populacji. Dodatkowo powyżej sześćdziesięciu procent przypadków zaczyna się przed dwudziestym rokiem życia, czyli większość przypadków łysienia plackowatego zaczyna się w młodym wieku. Częściej chorują dziewczynki, natomiast chłopcy mają cięższy przebieg choroby. Jeżeli chodzi o przyczyny, nie jest ustalona dokładnie przyczyna, jest wiele hipotez, nie ma jednej wyjaśniającej wszystko. To, co wiemy na pewno, to to, że łysienie plackowate ma podłoże genetyczne, dlatego że u co czwartej osoby chorującej na łysienie plackowate doszukamy się kuzyna również z chorobą taką samą, czyli też z łysieniem plackowatym. Jak przebiega łysienie plackowate? Najczęściej zaczyna się gwałtownie, czyli w krótkim czasie pojawiają się łyse ogniska na skalpie, normalnie wyglądająca skóra pozbawiona całkowicie włosów, okrągłe albo owalne. Czasami na obrzeżach tych zmian widać tak zwane włosy wykrzyknikowe, czyli to jest taki włos, który przy samej skórze jest cienki, a troszeczkę wyżej się robi grubszy i wygląda rzeczywiście jak wykrzyknik w powiększeniu. Dodatkowo można zrobić test pociągania, czyli pociągamy włosy na obrzeżu tej zmiany łysienia plackowatego i te włosy najczęściej bardzo łatwo wypadają. W łysieniu plackowatym często u połowy pacjentów współtowarzyszą zmiany paznokciowe, czyli paznokcie są takie połamane, z wgłębieniami i szorstkie. Inne odmiany łysienia plackowatego to są takie, że dochodzi do wyłysienia w postaci takiej linijnej ogniska wyłysienia z przodu bądź na potylicy, czyli takie linijne wyłysienie. Dodatkowo może być też uogólnione wyłysienie całkowite, także cała głowa traci włosy albo również wypadają brwi i rzęsy. Jeżeli chodzi o dodatkowe schorzenia, to z łysieniem plackowatym u dzieci w jednej trzeciej przypadków współtowarzyszy atopowe zapalenie skóry albo toczeń. U starszych dzieci, u młodzieży dodatkowo dołącza się częściej łuszczyca i reumatoidalne zapalenie stawów. Co ciekawe, u młodzieży i u dzieci tarczyca nie jest współtowarzyszącą chorobą, tak jak u dorosłych. Jeżeli chodzi o diagnostykę, rozpoznanie łysienia plackowatego, to najczęściej jest ona kliniczna, czyli na podstawie obserwacji lekarz jest w stanie stwierdzić, że to jest łysienie plackowate. Jeżeli są wątpliwości, wykonujemy trichoskopię, czyli takie obejrzenie włosów pod mikroskopem. Rzadko potrzebne jest badanie mykologiczne, żeby wykluczyć grzybicę. Wtedy robi się to tylko wtedy, kiedy mamy skórę ze złuszczaniem, jakimś sączeniem, swędzeniem. Wtedy pobiera się materiał do badania mykologicznego.
Należy również wykluczyć trichotillomanię, czyli taką chorobę, która polega na wyrywaniu sobie samemu włosów. Niektóre dzieci na to chorują i młodzież. Związane jest to z nerwicą i wtedy te ogniska są nie, jednak inne niż ogniska typowe łysienia plackowatego, dlatego że są takie nieregularne. Tam, gdzie dziecko było w stanie sobie wyrwać włosy i włosy są pourywane na różnej wysokości. Czyli główne dwie choroby, które różnicujemy z łysieniem plackowatym, czyli jeżeli nie wiemy, czy to łysienie plackowate, no to grzybica i ta trichotillomania. Jeżeli chodzi o przebieg łysienia plackowatego, to najczęściej jest on taki, że powstaje kilka ognisk łysienia plackowatego okrągłych, owalnych i w ciągu roku u połowy pacjentów dochodzi do zarośnięcia tych ognisk. Dlatego jeżeli mamy ograniczoną chorobę, warto rozważyć, czy nie wybrać postawy takiej wyczekującej, poobserwować. Ważne jest wsparcie psychoterapeutyczne, dlatego że choroba ta ma duży wpływ na stan psychiki dziecka i powodować może nerwicę, słabe, gorszą samoocenę, depresję, chowanie się przed rówieśnikami. Jeżeli chodzi o leczenie, jeżeli mamy już chorobę, która postępuje lub która jest coraz bardziej agresywna, leczenie może być miejscowe albo doustne. Jeżeli chodzi o miejscowe leczenie, stosujemy maści w formie sterydy, inhibitory kalcyneuryny, minoxidil lub też maści podrażniające, które mają za zadanie wywołać stan zapalny, który później sprowokuje włosy do odrostu. Z systemowych leków, takich doustnych, możemy stosować sterydy, metotreksat, cyklosporynę. Są to leki, które mają istotne działania uboczne i często immunosupresję powodują. Z nowszych leków mamy inhibitory J A K, które wydają się najskuteczniejszymi lekami w, w cięższych przebiegach łysienia plackowatego.
Niestety leki te z grupy inhibitorów J A K nie są powszechnie dostępne. Na razie najczęściej pacjenci stosują je w ramach badań klinicznych. Natomiast należy zawsze pamiętać o tej psychoterapii dla dzieci i dla młodzieży, dlatego że dla nich ten problem może być bardzo dewastujący psychikę. Dziękuję za uwagę.